Peter, napijesz się?
Oczywiście, bracie.
Ja ci naleję.
Chcesz może?
Tak. Ej, Jan, weź mi tej sałatki trochę nałóż.
Super, dawaj. No. Lajonek, ty chcesz?
A, to masz. Smacznego, stary.
No to może chcesz?
Ty, ale ja nie mam drugiego talerza.
No to masz jeden.
No to niech będzie.
Ty, ja w ogóle słyszałeś, co Jezus ostatnio powiedział?
Nie. Ej!
Słyszałem.
Słuchaj tego, bo ci opowiem. Ewangelia według świętego Jana, 13 rozdział. Jak ci się nie chce słuchać, to nara. Ja nie będę tutaj wspierał tych, co nie chcą mnie słuchać. Ale jakbyś chciał posłuchać, to słuchaj. Więc tak. Przed świętem Paschy Jezus, wiedząc, że nadeszła jego godzina, aby przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, których byli na świecie, umiłował ich aż do końca. A gdy była wieczerza, diabeł już włożył w serce Judasza, syna Iskarioty, zamysł, aby go wydać. Jezus, wiedząc, że Ojciec dał wszystko w jego ręce i że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy płócienny ręcznik, przepasawszy się, potem nalał wody do miednicy i zaczął myć nogi uczniom.
Peter, napijesz się?
Oczywiście, bracie.
Ja ci naleję.
Na zdrowie.
Chcesz może?
Tak. Ej, Jan, weź mi tej sałatki trochę nałóż.
Super, dawaj. No. Lajonek, ty chcesz?
A, to masz. Smacznego, stary.
No to może chcesz?
Ty, ale ja nie mam drugiego talerza.
No to masz jeden.
No to niech będzie.
Ty, ja w ogóle słyszałeś, co Jezus ostatnio powiedział?
Nie. Ej!
Słyszałem.
Podszedł do Szymona Piotra, a on powiedział.
Panie, ty chcesz mi umyć nogi?
Tego, co ja teraz będę czynił, ty nie rozumiesz. Ale zrozumiesz.
Panie,
Zrozumiesz.
nie tylko moje nogi, ale ręce i głowę.
Chodź. Gdybym ci nie umył tych nóg, nie miałbyś udziału ze mną.
Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Jeśli ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam wszystkim stopy, to wy powinniście tak samo sobie nawzajem czynić.
Jezus nie mówił o wszystkich. Wiedział bowiem, kto go zdradzi, kto przeciwko niemu podniesie swoją piętę.
Doprawdy wam powiadam, jeden z was mnie wyda.
Wtedy Jan zapytał Jezusa, kto go zdradzi.
Kto, Panie?
Temu, komu umoczę kawałek chleba w winie i podam mu. Czyń, co masz czynić. Prędko.
Żaden jednak z obecnych przy stole nie zrozumiał, dlaczego mu to powiedział.